Hej, witajcie na Krainie Zgromadzenia. Chowajcie złote monety i pilnujcie sakiewek, bo w dzisiejszym odcinku Panteonu Warhammera powiemy sobie co nieco o bogu złodziei, oszustów, kanciarzy i naciągaczy, czyli Ranaldzie. Ranald jako bóg ma kilka różnych aspektów i jest głębszą postacią, niż się spodziewacie. Po pierwsze, jest przede wszystkim bóstwem prostego człowieka, bogiem szczęścia i pecha, jak również bogiem pieniądza. To Ranald właśnie opiekuje się złodziejami przemykającymi się ciemnymi uliczkami Altdorfu. To do niego modły zanoszą kanciarze podczas gry w karty i to jemu dziesięcinę oddają kupcy. Podżegacze i demagodzy używają symbolu Ranalda jako znaku buntu i wolności od tyranii. Cieszy się on też sporym zainteresowaniem ze strony czarodziei cienia jako mistrz iluzji i oszustwa. Ranald jest jednak też czymś znacznie więcej. W pewnym sensie to niepowstrzymana siła natury będąca iluzją, ironią i szczęściem samą w sobie. Wyznawcy Ranalda widzą świat jako koło fortuny. Bywa lepiej, bywa gorzej i generalnie byle jakoś było. Każdy wyznawca ma trochę inne podejście i stosunek do boga złodziei i nie bardzo tak naprawdę możemy mówić o jakimś ujednoliconym kulcie. Większość wyznawców polega na swoich umiejętnościach, modli się o szczęście i nie przejmuje się specjalnie ograniczeniami narzuconymi przez prawo. Jak łatwo się domyślić, kult nie cieszy się specjalnym szacunkiem między wyznawcami innych bogów. Nie przeszkadza to jednak żadnemu z jego kapłanów, którzy i tak wolą trzymać się w cieniu. Otwartymi przeciwnikami Ranalda są kultyści Myrmidii i mam wrażenie, że coś tam kiedyś czytałem, że kult Ranalda jest zakazany w Kislewie, ale nie udało mi się znaleźć potwierdzenia tej informacji, więc traktujcie ją z przymrużeniem oka i zajrzyjcie w komentarze, bo tam mnie pewnie ktoś poprawi. Generalnie wyznawców Ranalda można podzielić ze względu na odzwierciedlenie jednego z czterech głównych aspektów tego boga. Wyznawcy Nocnego Cienia to złodzieje, którzy dla złota i związanej ze zdobywaniem go adrenaliny doskonalą się w sztuce złodziejstwa. Wyznawcy oszusta gładko lawirują między różnymi grupami, dokonując przekrętów i ciągle brną do przodu w poszukiwaniu kolejnych ofiar ich sprytu. Wyznawcy gracza to hazardziści i kanciarze, którzy całe dnie spędzają na grze w karty i w kości. A wyznawcy opiekuna bronią tych, którzy nie mogą obronić się sami. Zabierają bogatym, rozdają biednym, ujawniają hipokryzję rządzących i bronią zwykłych mieszkańców imperium przed bandytami. To właśnie ten odłam kultu jest najczęściej ścigany, bo w imię wolności i sprawiedliwości często zakłóca porządek imperium bez patrzenia na konsekwencje dla reszty społeczeństwa.
Kult Ranalda jest o tyle ciekawy, że zasadniczo nie wybierasz, że chcesz zostać jego akolitą. Jeśli kapłan uzna, że jesteś godny uwagi, obserwuje cię przez jakiś czas, a potem kontaktuje się z tobą pod pozorem patronatu czy zlecenia. Dopiero po kilku próbach dostajesz propozycję zostania akolitą i jeżeli ją odrzucisz, już nigdy nie dostaniesz drugiej szansy. Symbole Ranalda to dłoń ze skrzyżowanymi palcami, X, kruk i kot. A jego przykazania to: jedna moneta na 10 należy się Ranaldowi. Ranald brzydzi się przemocą. Umysł jest potężniejszy od broni. Prawdziwy wyznawca Ranalda używa noża i sztyletu. Tylko tępaki i dyletanci potrzebują pancerza i miecza. Lepiej jest żyć wolnym i zginąć, niż cierpieć ciemiężonym. Nie ma honoru pośród złodziei, ale ufaj swoim braciom i siostrom. Jako że kult ma dosyć luźną strukturę, to nie mamy w zasadzie jakichś głównych zakonów, ale możemy wyodrębnić takie ugrupowania jak brać, dawcy monet i skrzyżowane palce. Główne święta dla Ranaldytów, czy to w ogóle jest poprawny termin, to Dzień Kaprysów i Pielgrzymka Palców. No, a na koniec taki memik w temacie z naszego Discorda, którego zgadza się, ukradłem, ale tylko głupi by nie skorzystał. Napiszcie w komentarzu, jaka była najbardziej ranaldowa rzecz, jaką zrobiła wasza postać w młotku i wpadajcie na Discorda, bo tam fajnie. Zapraszamy też na Instagrama i jeśli jesteście nowi, to tam na dole jest taki czerwony przycisk, który możecie kliknąć. Ja się żegnam. Sława Imperatorowi!